Witam moi drodzy, przychodzę z rozkładem na bieżącą chwilę. Trzy karty wyboru są tutaj przed oczami, więc wybierzcie swoją opcję na dzisiaj. Jedynka, to jest grupa numer 1. Patrzymy, co Wy macie w tym odczycie. Królowa wody, siódemka ziemi oraz as powietrza. Dla osób, które są samotne, jest informacja, że macie jakąś blokadę na energii miłosnej, czyli tak naprawdę to są indywidualne blokady. Ja tutaj nie będę mówić, kto jaką ma, bo nie jestem w stanie do wszystkich powiedzieć, ale mniej więcej wymienię, jakie to mogą być blokady. Blokady tworzą się zazwyczaj z nieprzepracowanych tematów po jakiejś relacji, która była nieudana, bądź która się zakończyła nie tak, jak powinna. I jeżeli my nie przepracujemy tego rozdziału, no to niestety, ale nieprzepracowany rozdział na poziomie podświadomym tworzy się jako blokada. Więc tutaj jest to bardzo indywidualne. Nie chcę rozszerzać wątku, bo nawet nie jestem w stanie do Was wszystkich tutaj indywidualnie powiedzieć. Natomiast jest informacja, że single mogą teraz być sami, ponieważ mają pewne blokady na poziomie energetycznym, jeżeli chodzi o miłość. Może być też przyblokowana czakra serca, wiecie, tych przyczyn może być mnóstwo, natomiast no, na czytaniu publicznym nie jestem w stanie stwierdzić, kto z Was co ma. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na czytanie prywatne. Jest też tutaj powiedziane, że w najbliższym czasie ktoś zrobi do Ciebie bardzo miły gest. I nawet jeżeli jesteś osobą, której rzadko się to zdarza, że na przykład inni jakiś fajny gest wykonują, bądź po prostu Cię chwalą, bądź pokazują swoją sympatię, to tu się okaże, że ktoś w stosunku do Ciebie wykona bardzo empatyczny gest. Empatyczny. Czyli tutaj może być związane coś albo z Twoją sytuacją, w której jesteś teraz, albo może być to wsparcie, albo po prostu taki, wiecie, czysto ludzki odruch, gdzie bezinteresownie na przykład komuś coś powiemy, albo nie wiem, damy jakiś prezencik mały. No nie wiem, co tutaj mogę powiedzieć. Jest powiedziane, że ktoś wykona do Ciebie bardzo taki no fajny gest, tak? Taki miły, empatyczny.
gest w stosunku do Ciebie i to raczej nie będzie osoba z rodziny, tylko raczej będzie to ktoś spoza tej rodziny. Tylko tutaj, wiecie, bez podtekstów romantycznych, tutaj to nie jest pokazane w zakresie romantycznym, tylko po prostu ktoś zrobi do Ciebie taki gest, który można powiedzieć jest typowo ludzkim odruchem człowieka do człowieka. W taki sposób się to pokazało. Intuicja bardzo dobra w najbliższym czasie. Tutaj intuicja może Wam dawać dużo znaków i sygnałów, więc warto by było rzeczywiście być otwartym na jej działanie i na kontakt z nią. No jeżeli macie jakieś teraz trudne sytuacje przed sobą, no to też warto z tą intuicją współgrać, dlatego że tym bardziej w takich sytuacjach ta intuicja może rzeczywiście być niezwykle pomocna i może Ci dać w odpowiednim momencie znaki, jakieś tam sygnały, które dostrzeżesz i które Ci pomogą. Więc tutaj rzeczywiście na pomoc intuicji zdecydowanie możesz w najbliższym czasie liczyć. Jeżeli jesteś osobą, która w swojej profesji, w swoim zawodzie ma wpisane pomaganie innym, no to tutaj jesteś pokazany jako osoba, która w najbliższym czasie rzeczywiście bardzo dużo pomoże innym ludziom. Chyba że jesteś osobą, która robi to poza sferą zawodową, czyli tak typowo prospołecznie. Jest tutaj pokazane jakieś Twoje działanie takie typowo, no takie właśnie prospołeczne. Nie wiem, czy to pierwszy raz będą takie zadania w Twoim wykonaniu, czy jest to związane z Twoim zawodem, gdzie Ty na co dzień pomagasz ludziom i jak gdyby jest to wpisane w Twoją profesję. Ale tutaj jest pokazane, że Ty w jakiś sposób w najbliższym czasie pomożesz innym ludziom. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Karty mówią, że przy tym pomaganiu, żebyście pamiętali też o sobie, bo tutaj może być tak, że na przykład zatracicie się w pewnych działaniach, które są od Was do zewnątrz, a trzeba też pamiętać o sobie w tym wszystkim. Trzeba też pamiętać o sobie, być może jedynki zawsze zapominają o sobie i trzeba im to jakoś tam systematycznie przypominać. No to w tym momencie ja Wam o tym mówię, pamiętajcie też o sobie. Co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że będzie taka sytuacja, że trzeba będzie obronić swoje zdanie. No i tutaj wiecie, no co się liczy? Liczy się wytrwałość, liczy się praca na argumenty, wiadomo. Liczy się też oczywiście asertywność w takich rozmowach. I powiem szczerze, że będzie taka sytuacja, gdzie rzeczywiście będziecie musieli swoje przeforsować albo po prostu swoją pozycję jakąś tam jakoś tam wybronić, tak? Czy tam zupełnie inne rzeczy, ale związane z Wami. No tutaj będzie taka sytuacja, że rzeczywiście trzeba będzie powalczyć trochę o coś, co jest dla Was ważne. Bo tu chodzi nie o kogoś, tylko o coś, co jest dla Was ważne. Tutaj trzeba będzie po prostu powalczyć albo obronić swoje jakieś tam pomysły, bądź swoje imię, tak? Tak jak zawsze mówię, tu może chodzić o to, żeby obronić też swoje dobre ja, chociażby. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Siódemka ognia też jest kartą, która mówi o tym, nie czepiaj się małych szczególików, które są, znaczy inaczej. No dobrze, już tak brzydko powiem, ale powiem brzydko, bo nie chcę teraz szukać i przedłużać, żeby znaleźć słowo, więc powiem tak. Nie czepiaj się pierdół. Tak jest napisane. Tak jest powiedziane. Nie czepiaj się pierdół i nie zaprzątaj sobie głowy rzeczami, które są mało istotne. Dlatego, że będziesz na to tracił energię, a tutaj jest powiedziane, żebyś patrzył bardziej długofalowo i jednak patrzył na większe rzeczy. Bo możesz po prostu sobie gdzieś tam, no wiecie, no bez sensu na przykład takimi pierdołami się zajmować, które nic nie wnoszą do naszego życia, a tylko możemy się zdenerwować, tylko możemy w jakieś pyskówki wejść bezsensowne o byle co. Tu jest powiedziane, żeby rzeczywiście już bardzo świadomie kierować tą energią i kierować tą energię w takim kierunku, w którym Ty chcesz, ale żeby to miało sens i żeby to były duże, ważne, wartościowe rzeczy. Bo to Ty kierujesz swoją energetyką. To Ty od momentu, kiedy jesteś świadom, jak działa energia, a uważam, że tutaj osoby jak przychodzą do mnie na kanał, to przynajmniej większość z Was jest świadoma, jak działa energia, czy przez to, co ja mówię, czy przez to, co Wy sami wiecie od siebie, więc tutaj trzeba po prostu tego przestrzegać, żeby już naprawdę dawkować w odpowiedni sposób energię, którą macie w swoim uposażeniu, bo to jest niezwykle ważne, tak? Wiecie, poszerzenie świadomości też zobowiązuje. Człowiek, który wie więcej, ma większą wiedzę i większą świadomość pewnych rzeczy, od niego jest wymagane więcej, po prostu. Więc tu nie ma co mówić, że się nie wiedziało albo że się zapomniało, bo niektórzy z Was już doskonale wiedzą, co to jest energia, jak ona działa i o wiele bardziej zaawansowane rzeczy też tutaj wiecie, niektórzy z Was. Więc moi drodzy, no żeby po prostu nie wyrzucać do śmietnika swojej energii. Już możemy tak to zobrazować, no bo tak to wygląda, jeżeli byśmy głębiej weszli w temat. Więc też taka informacja dla Was.
Dobrze, co jeszcze tutaj mamy do powiedzenia? No jeszcze szykuje się jakaś rozmowa przed Wami w Asie Powietrza. Nie wiem co prawda, czy inicjatorem tej rozmowy będziesz Ty, czy ktoś, ale As Powietrza pokazuje rozmowę, gdzie trzeba będzie coś przegadać, coś ustalić albo coś wyjaśnić. No taka rozmowa, wiecie, dość poważna, tak? Znaczy poważna, w sensie, że formalna może być nawet. Tutaj jakaś rozmowa będzie właśnie, będziesz brał udział w jakiejś rozmowie. No w zasadzie to tyle, tak? Bo i tak już się rozgadałam, więc przechodzimy sobie już systematycznie do dwójeczki. Dwójeczka miała taką kartę. Dwójka ognia, szóstka ziemi oraz słońce. To jest odczyt dla dwójki. U Was bardzo dobry czas, bardzo pomyślny czas energetyczny, dlatego że bardzo fajnie będą Wam się tutaj sfery i uzupełniały, i układały same z siebie. I teraz tak, są jakieś nowe początki przed Wami. Oczywiście, jeżeli otworzycie się na tą energię, bo jeżeli będziecie zamknięci, no to ta nowa energia, pomimo iż przyjdzie jak gdyby i będzie chciała Cię zaprosić do pójścia razem, no to jeżeli Ty powiesz nie, no to nie, wiecie. Tutaj chodzi o to, że jednak macie tą wolną wolę i to Wy decydujecie, czy w coś wchodzicie nowego, czy nie. Natomiast tu jest pokazane to dobrze. Tu jest naprawdę to nowe pokazane bardzo dobrze. Co tu jest jeszcze powiedziane? No mogą być oczywiście nowe związki, ale to by było dla osób, które już gdzieś tam z kimś rozmawiają, już gdzieś tam kogoś mają na oku, już jakaś wymiana zdań była, no to takie osoby tutaj mogą pociągnąć wątek. Czyli możecie jak gdyby iść z większym zaangażowaniem, z dalszym zaangażowaniem właśnie w tą relację. I powiem szczerze, że wszelkie nowe rzeczy, które teraz będziecie zaczynać, pokazują się niezwykle pomyślnie. Więc warto by było może z tego skorzystać, dlatego że wiadomo, że to jest wpływ okresowy. To nie wiadomo, ile nie będzie też z Wami współgrało, prawda? Natomiast na ten moment wszelkie rzeczy, innowacje nowe pokazują się dla Was bardzo dobrze. Moi drodzy, jest też powiedziane, że dość dobra równowaga w dawaniu i braniu między Wami a otoczeniem. Nie wiem, czy się tego nauczyliście, czy po prostu wyjdzie to tak automatycznie, czy może na przykład nigdy nie mieliście z tym problemu. Bo są też osoby, które nigdy nie mają problemu z równowagą w dawaniu i braniu, co jest oczywiście bardzo, bardzo Bardzo fajne, bo jednak niektórzy mają z tym problem i muszą cały czas pilnować właśnie tych granic. Natomiast tutaj jest powiedziane, że jest fajna równowaga, wymiana energetyczna pomiędzy Tobą a otoczeniem. Czyli nikt tutaj stratny jakoś nie wiadomo jak energetycznie nie jest, bo mniej więcej ta energia jest bardzo sprawiedliwie wymieniana się pomiędzy Tobą a innymi ludźmi. Moi drodzy, mogą tutaj pojawić się jakieś nowe gifty w postaci pieniędzy. Nie wiem, czy to będzie jako Wasza wypłata, czy to będzie jako Wasza pensja, czy to będzie cokolwiek innego, bo tutaj źródło tych dodatkowych pieniędzy nie jest pokazane. Natomiast jest ogólnie powiedziane, że finansowo powinno być w najbliższym czasie w porządku, a nawet może być lekka poprawa finansowa, gdzie po prostu ten pieniądz będzie nieco większy niż dotychczas. Też jest powiedziane, że niektórzy z Was będą coraz bardziej rozmyślać nad zmianą miejsca zatrudnienia. Na razie widzę, że rozmyślacie, ale to jest coraz bardziej intensywne i coraz bardziej się zbliżacie do pewnych decyzji w tej kwestii, więc być może po prostu już kolejny miesiąc będzie bardziej konkretny w wyborze, co dalej z tym zrobić. Na razie będzie dość intensywne zastanawianie się, co dalej z karierą, w jakim kierunku, co zrobić, co zmodyfikować. Tutaj tego typu rzeczy w Twojej głowie będą się działy. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy też informację, że niektórzy z Was mogą być zaskoczeni, że ktoś z Waszego otoczenia może złożyć Wam ofertę pracy. Albo, no tak, dobrze powiedziałam, ofertę pracy. Czyli ni z gruszki, ni z pietruszki może się okazać, że ktoś dzwoni, mówi: słuchaj, jest takie stanowisko, decydujesz się albo nie. Więc może być to z zaskoczenia, bo tutaj element zaskoczenia jak najbardziej jest pokazany. I to jest do osób, które po prostu raczej pracę mają, tym bardziej zaskoczenie, bo Wy pracę macie. I tutaj będzie twardy orzech do zgryzienia, czy Ty tą pracę przyjmiesz, wymienisz z tej, co masz, czy nie. No ale to wiecie, to już Wasze indywidualne przemyślenia, analizy. Jeżeli ten element u Ciebie zarezonuje, no to wtedy będziesz się zastanawiał. Moi drodzy, macie na końcu kartę Słońca. Nie muszę przypominać, że karta Słońca jest najwyższą kartą w tym tarocie, jeżeli chodzi o pozytywny wpływ, dlatego że ona często pokazuje spełnienie marzeń i celów, które są dla nas jakieś tam priorytetowe w życiu. I powiem Wam szczerze, że jest duża szansa na to, że przy takich wpływach energetycznych, które są naprawdę dobre, bo widać, prawda, mówiłam na początku, Ty rzeczywiście będziesz tak wysoko wibrował, że możesz rzeczywiście swój cel spełnić albo nawet swoje marzenie. Jeżeli nie, bo na przykład niektóre z Waszych marzeń są długotrwałe, znaczy trzeba dłużej poczekać, no to tutaj zdecydowanie Ty się przybliżysz do tego celu i marzenia, więc jeszcze w takich przypadkach nie będzie jakiejś tam realizacji końcowej.
Ale będzie bardzo dobre, bardzo duże przybliżenie się do efektu końcowego, który jest w Twoim zamyśle. Więc moi drodzy, dla niektórych też może się już to marzenie spełnić, tak? W najbliższym czasie. Myślę, że w najbliższym do miesiąca czasu. Marzenie bądź cele. No wiecie, niektórzy sobie jakieś tam cele zakładają, też ważne, ale jednak nazwą to celami, a inni coś jeszcze bardziej potężnego, co nazwą marzeniem. Więc tutaj jak gdyby może być zarówno to, jak i to. Co tu jest jeszcze dla Was powiedziane? Powiedziane też jest to, że w końcu uwierzysz w siebie. Do kogoś to będzie, tak? Być może do osoby, która jest niedowiarkiem i właśnie nie wierzy w siebie, tak? Brakuje tej pewności siebie, wiary w swoje siły, wiary w swoje możliwości. A tu jest pokazane, że w najbliższym czasie Ty uwierzysz w siebie. I bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Dobrze, przejdźmy sobie do trójki. Trójka to jest, co Ty wybrałeś? Bociany wybraliście. Dziesiątka wody, królowa ziemi i paź ziemi. Też dobre karty widzę już od razu. Ale zobaczymy sobie, co tam głębiej siedzi w tym odczycie. Zadowolenie emocjonalne, satysfakcja emocjonalna. Co by to nie brzmiało, znaczy co by to nie znaczyło, dlatego że niektórzy z Was są sami, single, i też u Was będzie to jak najbardziej się pojawiało, czyli zadowolenie po prostu ze swojego życia, pomimo iż jesteś singlem, będziesz z siebie zadowolony. Natomiast osoby, które są w związkach, jak najbardziej stabilizacja i satysfakcja z tej relacji, czyli zarówno single, jak i osoby w parze, jak najbardziej mają zadowolenie emocjonalne i satysfakcję emocjonalną. Wiecie, jeżeli singiel jest szczęśliwy sam ze sobą, to tym samym daje sobie większe szanse, że rzeczywiście ktoś przyjdzie do jego życia szybciej. Dlatego, że ten człowiek jest na zupełnie innych wibracjach i nie wysyła energii braku do wszechświata. Więc daje sobie większe szanse na to, że rzeczywiście osoba przyjdzie do jego życia szybciej. No bo jeżeli jesteśmy zadowoleni i szczęśliwi, to wibrujemy wyżej, a wtedy tak naprawdę dajemy sobie większe szanse, że ktoś przyjdzie do naszego życia, bo wibracje są odpowiednio wysokie. Natomiast jeżeli cały czas, wiecie, robimy z siebie ofiarę, bądź uważamy, że nikt do nas nie przyjdzie, że nas omija los, że dla nas nic nie ma, no to wiecie, no nie polepszacie swojej sytuacji, a wręcz przeciwnie. I później tak naprawdę niektórzy się dziwią, dlaczego nikt do ich życia nie przychodzi, pomimo że w dacie urodzenia mogą nawet mieć taki zapis. Ale przez takie cały czas wysyłanie energii braku, mówienia, że nie przyjdzie nikt, że nikogo nie będzie, przesuwają przyjście tej osoby do swojego życia. Więc zobaczcie, nieraz to sami my jesteśmy sprawcami stanu rzeczy takiego, jakbyśmy nie chcieli, żeby był.
No niestety, niektórzy robią to nieświadomie, no nie wydaje mi się, żeby ktoś robił to świadomie i sobie, że tak powiem, robił źle, tylko po prostu nie do końca ludzie są tego po prostu świadomi. Dlatego zawsze o tym mówię, bo uważam, że to jest dość istotna informacja. Moi drodzy, co tutaj jest jeszcze powiedziane? No powiem tak, niektóre single poznają osoby, <laughs> już mnogo poznają, tak? Nie, byli długo sami, a teraz nagle 5 osób. Nie, chodzi o to, że pokazuje mi się to w taki sposób, że ty gdzieś wychodzisz, bo to jest poznanie w jakimś towarzystwie, czyli nie siedzenie w domu, tylko wyjście do ludzi i w tamtym środowisku będzie ktoś, z kim może coś zaistnieć, ale niekoniecznie już na tym wyjściu. Może być to nieco później, tak? Czyli tutaj energie być może zazębią się wasze, no bo bycie w otoczeniu tej osoby, czy tam nawet kilka zdań już powiedzenie sobie, to już jest zazębienie energetyczne. Natomiast sama akcja może być nieco później, tak? Czyli pierwsze spotkanie wcale nie musi być tym, wiecie, tym spotkaniem w punkt, tylko może być takim normalnym spotkaniem, gdzie wasze energie po prostu się poznają, bo tak to wygląda. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że finansowo dość dobrze. Mam wrażenie, że niektórzy w końcu doznają jakiejś ulgi, takiego poczucia bezpieczeństwa, że jest dobrze, że nie brakuje, że nie będzie brakowało. Mam wrażenie, że tutaj u niektórych wejdzie dopiero stabilizacja finansowa, której wcześniej w ogóle mogło nie być. U innych, jeżeli mieliście dotychczas cały czas stabilizację finansową, to tutaj pieniądz przyjdzie po prostu większy. Przyjdzie większy pieniądz. Nie wiem, czy masz własną działalność i sobie więcej zarobisz, czy po prostu jakieś prowizje, premie. Nigdy nie chcę mówić, wiecie, o tych źródłach, skąd te pieniądze przyjdą, bo na czytaniu kolektywnym to nie ma sensu mówić, bo wiecie, tych źródeł dochodu może być bardzo dużo, a tutaj wypunktować co do indywidualnego przypadku, no to przecież tego nie jestem w stanie zrobić w trójce dla wszystkich. Więc wiecie, po prostu większe pieniądze się pokazują, ale też może być dla niektórych docenienie w pracy. Czyli na przykład jak masz własną działalność jednoosobową, to ludzie Cię docenią. To ludzie na przykład Cię pochwalą albo powiedzą, że coś dobrze zrobiłeś, gdzieś tam opinia pójdzie dalej. Natomiast jeżeli pracujesz w jakiejś korporacji na przykład, to może być tak, że szef Cię pochwali albo pochwalą Cię na tyle, że po prostu będzie to przełożone na wyniki i będzie jakaś premia. No jest tutaj jak gdyby docenienie Twojej pracy. Jaka ona by nie była i w jakiej formie by nie była, Twoja praca będzie po prostu doceniona.
Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że niektórzy zaczynają wprowadzać jakąś naukę do swojego życia, czyli może być otworzenie się na nową dziedzinę wiedzy, która dotychczas była Ci obca. No w niektórych przypadkach może być to jakieś doszkolenie się w profesji, którą już znasz, ale to w nielicznych przypadkach. Jednak tutaj raczej widzę, że niektórzy otworzą się na zupełnie nowy rozdział wiedzy, który jeszcze nigdy nie miał z nimi nic do czynienia. Więc i bardzo dobrze, bo to wiecie, też wpływa na Twój rozwój osobisty, prawda? I to też jest ważne i tak naprawdę to Ty decydujesz, w jakiej formie i z jakim natężeniem Ty się po prostu rozwijasz. To też Ty masz obowiązek, żeby w tym życiu pamiętać o tym, że rozwój osobisty jest niezwykle ważny. Więc wiecie, no nie do końca jest to dobre, jeżeli na przykład ktoś skończy szkołę średnią i później przez lata nic, niczego nowego się nie uczy, dlatego że tak naprawdę są dojścia do pewnych rzeczy. Nie trzeba grubych pieniędzy, wiecie, płacić za jakieś nie wiadomo jakie kursy, dlatego że odpalasz internet i tam masz wszystko. No, większość rzeczy, może tak, większość rzeczy masz w internecie. Możesz naprawdę nauczyć się w naszych czasach wszystkiego, prawie wszystkiego, dlatego że ogrom wiedzy jest po prostu w internecie, czy też w książkach, tak? W książce, jak to się mówi, wiedza nigdy nie ginie. I tak naprawdę nadal są biblioteki, nadal funkcjonują, więc po prostu dla chcącego nic trudnego, a cała nowa wiedza wpływa na Twój rozwój osobisty. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? U Was się może odezwać Wasza ambicja, Wasza wewnętrzna ambicja, że dojdziecie do wniosku, że właśnie chcecie coś więcej w życiu zrobić, albo osiągnąć, albo nie wiem, nauczyć się. Tutaj, nie wiem, jest jakiś przypływ Twojej ambicji, tak? Gdzie nagle sobie jakiś może wyższą poprzeczkę postawisz, że jakiś tam wyższy poziom będziesz chciał zrealizować pewnych rzeczy, które dotychczas realizowałeś na przykład na poziomie podstawowym, będziesz chciał jak gdyby poziom zaawansowany być może gdzieś tam zrealizować, ale tutaj do głosu przyjdzie Wasza ambicja. I bardzo dobrze, tak? Ambicja bardzo dobra cecha, oby tylko nie była zbytnią ambicją, bo wtedy już się robi problem. Ale jeżeli jest na takim zdrowym poziomie, to naprawdę nie ma nic złego, żeby się martwić, a wręcz przeciwnie. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle, bo już tutaj wszystko powiedziałam dla trójeczki. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę i komentarze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. OLIANA.